Witam ponownie. Wyciągnąłem ze skrzynki przemiennika odbiornik Motorola i na nim też sprawdzimy sobie S-metra. Jak to wygląda. Tak jak widać, już do tabelki nie zagląda, bo już sprawdzałem wcześniej. Można spokojnie sobie na Motorola z low bandu z pasma 4250 przestrojoną na pasmo CB też sobie można tutaj podłączyć ten S-meter. Jak widać, działa. No, dojdziemy do minus 63, to jest akurat plus 9, 9 plus 10 dB. No, nawet za wysoko pojechałem. No, także widać, że na Motorola z pasma CB, tutaj przestrojoną na pasmo CB, można sobie taki S-meter podpiąć. No i on będzie właśnie z tą Motorolą pracował na przemienniku. No weźmy sobie na S9. To jest akurat 50 mikrowoltów. Mam S9. Minus 73. Także taka to Motorola ustawiona na kanał wejściowy przemiennika 26960. Tak sobie tutaj działa z tym S-metrem. No oczywiście też nadajnik zamocowany Taylor. Można będzie już po tych testach wrzucić i sobie to wszystko wewnątrz pospinać. Pozdrawiam i miłego wieczoru życzę.